Ambasador Krainy Wdzięczności nadaje na żywo, zapraszam.
Wszystkie wdzięczne i radosne duszyczki na podcaście Flow RPR Wdzięczność. Ja nazywam się Grzegorz Jaszewski. Zapraszam wszystkich do celebrowania i praktyki wdzięczności. Plan dzisiejszego spotkania. Zachęcam do rozpoczęcia praktyki ćwiczeniami oddechu naprzemiennego. Dziś kreujemy wdzięczność z tematem Zwycięstwa przypominają mi, że jestem błogosławiony. Zrobimy podsumowanie w postaci pytań do autorefleksji, wykreujemy zamówienie do wszechświata. Zapraszam także na praktykę oddechu dwufazowego i byś był i była uśmiechnięta i uśmiechnięty. Przygotowałem też prezenty. Link w opisie. Uczesz myśli. Okiełzaj emocje. Odpręż się. Do dzisiejszej podróży proszę dodaj najmocniejsze z lekarstw, które uodporni cię i wyleczy w chwilach zachwiania, a nawet infekcji. Dodaj śmiało wór tego specyfiku, nie jest on w zastrzyku. Służy do mentalnego połyku. To optymizm. Płyniemy. Cieszę się zwycięstwem, gdy tylko mam takie doświadczenie i dobrodziejstwo. Chociaż świętowanie zwycięstwa jest czymś naturalnym, poświęcam trochę więcej czasu do analizy tego, aby być wdzięcznym za to właśnie osiągnięcie. Każdy sukces, którego doświadczam, przypomina mi, że jestem błogosławiony. Moje zdolności do odniesienia sukcesu w przedsięwzięciach biznesowych oznaczają, że mam odpowiednie umiejętności. Każdego ranka dziękuję za moje naturalne talenty i umiejętności i je rozwijam. Doskonalę kwalifikacje, które pozwalają mi wygrywać. Im więcej czasu spędzam na transformacji swoich umiejętności, tym większe prawdopodobieństwo ciągłego sukcesu w moim życiu. Unikam przeoczenia wsparcia, które otrzymuję od bliskich w moich osobistych osiągnięciach. Ich wsparcie emocjonalne i zachęta pomagają stłumić moje obawy. Członkowie rodziny są błogosławieństwem, ponieważ dają mi pewność, że mogę wytrwać. Błogosławieństwem jest umiejętność przepychania się przez wyzwania z determinacją. Ilekroć czuję, że moja wytrwałość słabnie, poświęcam chwilę na ponowne skupienie się na celu i powrocie na właściwy tor. Dziś jestem wdzięczny za każde błogosławieństwo, które przychodzi mi po drodze. Dumę, którą odczuwam, kiedy osiągam wielkość, szybko zastępuję wdzięcznością za tą okazję.
Pytania do autorefleksji. Jak mam zareagować, gdy nie mogę osiągnąć czegoś, nad czym ciężko pracuję? Za jakie błogosławieństwa jestem najbardziej wdzięczny? Jak często dziękować innym za ich pomoc? Zamówienie do Wszechświata. Proszę o dobrobyt i mądrość. Jestem prowadzony przez potężne siły na drodze mojego życia. Wzmacniają mnie one energetycznie, dodając mi mocy i siły. Otwieram się na nowe możliwości. Z podziękowaniami dla Wszechświata. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za mile spędzony czas. Jeżeli zainteresował Cię temat, proszę, zgłębiaj go w swoich praktykach. Zachęcam Cię także do przeczytania perełki, esencji tego, co zawarłem w kodach wdzięczności. Zapraszam Cię na następne audycje, które już niebawem i nawet teraz są w przygotowaniu. Do usłyszenia.
Zapraszam Cię na kolejne odcinki. Życzę Ci, abyś wiedzę, którą posiądziesz, wdrożył w życie. A teraz prośba do Ciebie. Jeżeli Ci się podobał materiał albo Ci się nie podobał, napisz proszę komentarz, podziel się ze znajomymi. Możesz też napisać do mnie prywatnie. Zapraszam Cię na mój blog raj.grzegorzjaszewski.eu i do usłyszenia w następnych odcinkach. Grzegorz Jaszewski.